Zawiesia wykorzystywane są przy podczepianiu ładunków na hak na takich urządzeniach jak suwnice czy żurawie. I przy zawiesiach najistotniejszą rzeczą, jaką operator musi wiedzieć, jest D O R, czyli dopuszczalne obciążenie robocze. Czyli to, ile danym zawiesiem można podnieść w konkretnej chwili, zależy od tego, jak producent opisał to D O R na jego cesze zawiesia i od czego zależy zmienność tego D O R. Zaczynając od początku, musimy sobie odpowiedzieć na takie pytanie. D O R zależy od kąta rozwarcia, ale w przypadku pracy operatora, gdzie podczepiamy te zawiesia na hak, no, mamy tak zwane dwa kąty, które będą nam towarzyszyły. Kąt, który jest opisany na cesze zawiesia, czyli ten tutaj, kąt beta, oraz kąt, który tak naprawdę my widzimy podczas podnoszenia, zaczepiania ładunku, kąt wewnętrzny alfa. Czyli kąt alfa jest pomiędzy dwoma cięgnami zawiesia. To tutaj to jest zawiesie dwucięgnowe, czyli na tym jednym uchu mamy no jeden i drugi łańcuch. Tutaj jest tak samo, jedno, drugie cięgno. Pomiędzy takimi cięgnami tworzy nam się kąt wewnętrzny zwany kątem alfa. Czyli w tym przypadku będzie on tutaj. Natomiast na zewnątrz, między tak zwaną niewidzialną płaszczyzną pionową, o, a cięgnem, tworzy nam się kąt beta, czyli tutaj. Tu mamy kąt alfa, a tu mamy kąt beta. I teraz jest prosty wzór, który należy zapamiętać, żeby w przyszłości nie mieć z tym problemów. Alfa równa się dwa razy beta. To znaczy, że ten kąt tutaj wewnętrzny jest dwa razy większy od tego kąta zewnętrznego, ponieważ, no, tak jak można zaobserwować, mamy dwa kąty zewnętrzne. I te dwa kąty zewnętrzne, dwie bety, równają nam się jedną alfę. Po co to komu? No, na tak zwanej cesze zawiesia producent zawiesia określa nam, ile możemy podnieść w zależności od konkretnego kąta, czyli ile jest stopni rozwarcia. No i tu mamy cechę zawiesia, akurat w tym przypadku łańcuchowego, ponieważ takie gwiazdki, jak widzimy, metalowe, to raczej są do łańcuchów stosowane. I o co tutaj chodzi? Tutaj u góry mamy napisane czterdzieści pięć stopni. I to jest nasz kąt beta.
Jeżeli kąt beta jest do czterdziestu pięciu stopni, to my możemy podnieść tym zawiesiem tyle, co mamy tutaj, czyli osiem przecinek cztery tony. To, czy ten kąt jest dwadzieścia stopni, trzydzieści, czterdzieści czy czterdzieści pięć, nie ma żadnego znaczenia. Byleby nie przekroczył tych czterdziestu pięciu stopni. Druga opcja jest taka, że kąt przekracza czterdzieści pięć stopni i wtedy patrzymy sobie na ten dolny przedział. Też to jest nasza beta. I tu mamy sześćdziesiąt stopni. Więc jeżeli kąt przekroczył nam czterdzieści pięć stopni, ale nie przekracza tych sześćdziesięciu, to my możemy podnieść do sześciu ton. I to też, czy on jest czterdzieści siedem stopni, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, nie ma żadnego znaczenia, byleby nie przekroczył tych sześćdziesięciu tutaj. Także liczenie tutaj wcale nie jest takie trudne, ponieważ mamy tylko jakby dwa przedziały. Albo jesteśmy w górnym przedziale, czyli tutaj, albo jesteśmy w dolnym przedziale, czyli tutaj. Albo możemy podnieść tą górną wartość, czyli osiem przecinek cztery tony, albo w tym przypadku dolną sześć ton. Oczywiście te wartości będą różne w zależności od konkretnego zawiesia. Jest natomiast no, trzecia opcja, gdzie kąt beta przekraczałby i czterdzieści pięć stopni, i sześćdziesiąt i wynosił na przykład sześćdziesiąt pięć czy siedemdziesiąt stopni. Wtedy my wcale nie możemy tym zawiesiem podnieść ładunku przy takim kącie, ponieważ kąt graniczny beta, czyli tyle, ile maksymalnie może być, to jest te nasze sześćdziesiąt stopni. Większy kąt nie zagwarantuje tego, że zawiesie nie pęknie w trakcie podnoszenia. Czyli jeżeli beta równa się sześćdziesiąt stopni, to ile będzie równało się alfa? No, zgodnie z wzorem, który był poprzednio mówiony, sto dwadzieścia stopni. Bo skoro alfa to dwa beta, no to sześćdziesiąt razy dwa daje nam sto dwadzieścia stopni. To jest granica kąta wewnętrznego, czyli tego tutaj, między cięgnami. A granica kąta beta to jest to, co mamy tutaj, czyli sześćdziesiąt stopni. No, zanim przejdziemy dalej, jeszcze należy powiedzieć, co oznaczają te tutaj cyferki po lewej stronie. Na przykład ta czwórka oznacza, że to zawiesie jest czterocięgnowe. To znaczy, że na jednym uchu ma powiedzmy cztery łańcuchy zawieszone. I można podczepiać na czterech, można na dwóch, no różnie, to jest w zależności od tego, co producent tam napisze. Dziesiątka oznacza średnicę ogniwa.
To są te oznaczenia, które też będą występować. No przejdźmy sobie dalej. Tu mamy też cechę zawiesia łańcuchowego, no ale na przykład mamy tu dwa cięgna i średnicę osiem, czyli trochę mniejsze zawiesie. Maksymalny D O R trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt, ale tylko przy kącie beta do czterdziestu pięciu stopni. Jeżeli kąt jest już powyżej czterdziestu pięciu, ale do sześćdziesięciu, no to maksymalnie możemy podnieść dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt. Czyli jeżeli tutaj mamy kąt beta, jeszcze raz sobie to napiszmy, to jest nasze beta do czterdziestu pięciu stopni, to alfa też tutaj będzie się równało no, do dziewięćdziesięciu stopni, ponieważ jest dwa razy większe. I teraz po co cały czas mówimy o tej alfie, skoro tak naprawdę cały czas widać tylko tą betę i na egzaminie głównie o tą betę pytają. Chodzi o to, że jeżeli operator podczepia zawiesie, załóżmy dwucięgnowe, i między tymi cięgnami stworzył mu się jakiś kąt, no to on powinien mniej, mniej więcej określić, jaki ten kąt jest. Głównie chodzi o to, czy on określi, czy to jest w przedziale do dziewięćdziesięciu stopni, bo jeżeli będzie do dziewięćdziesięciu stopni, to będzie wiedział, że beta, czyli ten zewnętrzny kąt, jest tutaj do czterdziestu pięciu stopni i będzie wiedział, że może podnieść maksymalnie te trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt. Jeżeli natomiast określi, że to alfa jest w innym przedziale i wynosi ponad dziewięćdziesiąt stopni, ale nie więcej jak sto dwadzieścia stopni, to wie, że może podnieść maksymalnie dwa tysiące pięćset kilogramów. A jeżeli stwierdzi, że to jest więcej niż sto dwadzieścia stopni, a sto dwadzieścia stopni to już jest granica, no to wie tyle, że wcale nie można podnosić tej konkretnej sytuacji ładunku. Często pojawiają się takie pytania, co zrobić, jeżeli kąt stworzył nam się wyższy niż dopuszczalny? No, albo po prostu nie podnosić, zaprzestać pracy, albo zastosować dłuższe zawiesia, żeby kąt był mniejszy, albo zastosować inne zawiesia, które no, na przykład nie będą miały kąta, czyli jakieś zawiesia specjalne być może. Ale to już jest inna kwestia. Tu jest natomiast cecha zawiesia pasowego. Dlaczego ona wygląda w ten sposób? No to jest taka naszywka na pasie. Na każdym pasie też to musi być. I pasy są no, jednocięgnowe, czyli nie ma dwóch pasów na jakimś jednym uchu, tylko jest zawsze, tak jak widać, jeden pas tutaj.
No i tą tabelkę no, mamy na każdym pasie, no mimo to no, na egzaminie każą nam znać ją na pamięć. No, czy jest to zasadne, ciężko powiedzieć, bo bez tej tabelki zawiesia używać nie można, więc nawet jakbyśmy znali na pamięć, a zawiesie by nie miało tej cechy, no to i tak go użyć nie możemy. No więc weźmy sobie tak. Jeżeli w pozycji pionowej zawiesie ma sto procent udźwigu, czyli powiedzmy jeden, jedną tonę, to w pozycji takiej jak ta, to się nazywa tak zwany zacisk czy pętla, która jest używana najczęściej do podnoszenia jakichś rur, ten D O R zmniejsza nam się do zero przecinek osiem, czyli do osiemdziesięciu procent tylko, ponieważ na zacisku no, tracimy dwadzieścia procent, ponieważ wytrzymałość jest osłabiona. Jeżeli natomiast zastosujemy taki układ podwójny, często stosowany do podnoszenia palet, tutaj się przeplata przez paletę i podczepia z powrotem na hak, to tutaj ten D O R zwiększa nam się o kolejne sto procent, czyli mamy dwa. Tak jakbyśmy mieli z jednego zawiesia zrobione dwa w tym przypadku. Jeżeli natomiast zastosujemy więcej niż jeden pas, i mamy tutaj dwa pasy, i kąt między nimi będzie między zero a czterdzieści pięć stopni, ale tego zewnętrznego kąta, czyli beta tutaj, to możemy podnieść jeden przecinek cztery, czyli sto czterdzieści procent obciążenia jednego pasa. Tak w tym przypadku to wygląda. Jeżeli natomiast mówimy o zawiesiach jednocięgnowych, łańcuchowych lub linowych, no to na nich znajdziecie tylko informację, jaki jest ich maksymalny D O R, a nie będzie już mowy o tym, jak zmieniają się kąty rozwarcia. I wtedy obowiązuje nas ta tabela tutaj cała, która nam obrazuje w zależności od tego, jaki jest kąt między zawiesiami, czyli w tym przypadku już ten alfa właśnie, o, tutaj, to ile procent obciążenia nam zostaje. Jeżeli kąt alfa między dwoma zawiesiami wynosi do czterdziestu pięciu stopni, to zostaje nam tylko dziewięćdziesiąt procent obciążenia. Czyli jeżeli to zawiesie ma D O R jednej tony i to zawiesie ma też D O R jednej tony, bo najlepiej używać takie same, no to mamy razem dwie tony D O R-u. Jeżeli podczepiliśmy je pod tym kątem do czterdziestu pięciu stopni, czyli tutaj, no to zostaje nam tylko dziewięćdziesiąt procent z tych dwóch ton, czyli jeden przecinek osiem tony.
I tak dalej. Jeżeli kąt się zwiększa, obciążenie się zmniejsza. Aż do stu dwudziestu stopni, gdzie obciążenie zmniejsza się o połowę aż. Czyli sto dwadzieścia stopni, jeszcze raz, to jest granica. Więcej niż sto dwadzieścia stopni rozwarcia między zawiesiami nie wchodzi w grę. I obciążenie wtedy spada aż o połowę, czyli mamy tylko pięćdziesiąt procent. Czyli przykład może być taki. To zawiesie ma dwie tony doru. To zawiesie ma dwie tony doru. Razem mają cztery tony. Jeżeli zastosuję między nimi ten kąt stu dwudziestu stopni, to nie mogę już podnieść czterech ton, bo dwa plus dwa to będzie cztery, tylko pięćdziesiąt procent z tej cyfry, czyli tylko dwie tony. Tak to w tym przykładzie będzie. Taka tabelka jest dość istotna, ponieważ na egzaminie jest bodajże dwanaście czy nawet piętnaście pytań związanych z tą tabelką, że trzeba uzupełnić brakującą liczbę. Więc jak ją znamy, nie ma żadnego problemu. No i weźmy sobie kilka przykładów. Tutaj mamy na przykład okrągłą cechę zawiesia, widać? To jest cecha zawiesia linowego, ponieważ liny mają no takie powiedzmy okrągłe czy tam owalne. No i jakiś tam przykład na egzaminie. Mamy kąt beta tutaj. Jeżeli załóżmy ten kąt beta wynosi czterdzieści stopni, to ile ja mogę podnieść w tej sytuacji tymi zawiesiami? czterdzieści pięć stopni jest w przedziale pierwszym, czyli do czterdziestu pięciu stopni, tak jak widać. Czyli mogę podnieść maksymalnie dziewięć tysięcy kilogramów. Jeżeli natomiast ten kąt beta będzie wynosił pięćdziesiąt pięć stopni, no to pięćdziesiąt pięć stopni nie mieści nam się w pierwszym przedziale, czyli tutaj się nie da, a dopiero w drugim, tu gdzie jest do sześćdziesięciu stopni. I ja mogę wtedy podnieść tyle, co jest tutaj napisane, czyli do sześciu tysięcy kilogramów. Jeżeli natomiast ten kąt beta wynosi więcej niż sześćdziesiąt stopni, na przykład sześćdziesiąt pięć, no to ja nie jestem ani w tym przedziale, ani w tym przedziale, czyli nie mogę podnieść wcale tego ładunku, ponieważ kąt jest za duży. Weźmy sobie tutaj przykład. No tutaj mamy tak. Kąt beta to pięćdziesiąt stopni widać. No to pięćdziesiąt stopni mieści się w którym przedziale? W tym? No nie, bo tu jest do czterdziestu pięciu stopni. W tym? Tak, bo tu jest do sześćdziesięciu. Czyli mogę podnieść tyle, co jest w tym przedziale, sześć ton.
Czyli jeszcze raz, sprawa wygląda bardzo prosto, ponieważ albo będę mógł podnieść tą wartość z tego przedziału, albo ewentualnie tą wartość z tego przedziału, albo trzecia opcja, wcale nie będę mógł podnieść, bo kąt jest za duży. Tutaj nie trzeba liczyć jakby co do stopnia, bo niektórzy się boją, typu a jak mi wyjdzie kąt na przykład trzydzieści dwa stopnie, to co wtedy? trzydzieści dwa stopnie jest zawsze w przedziale no, pierwszym, do czterdziestu pięciu stopni. I tylko nas interesuje to, w którym przedziale jest dany kąt. Albo w pierwszym, albo w drugim, albo jeszcze raz, wcale go nie ma w żadnym i wtedy nie możemy podnosić. Weźmy sobie ostatni przykład. No tutaj mamy kąt beta czterdzieści pięć stopni, no to to jest idealnie ten przedział, bo tu mamy do czterdziestu pięciu stopni, tak jak widać, czyli mogę podnieść osiem przecinek cztery tony. Taka jest zasada czytania cech zawiesi. Każde zawiesie, żeby mogło być użyte, musi posiadać cechę i to cechę czytelną. Nie, że jest coś zamazane, tylko wszystko musi być czytelne, że możemy sobie przeczytać. Niektórzy mówią, no ale to skoro to każda cecha jest ta sama, ja wiem, jaki D O R jest tego zawiesia, no to po co mam tam czytać co innego? Wystarczy mi maksymalny D O R, a sobie resztę obliczę. To, że każda cecha jakby ma tutaj te same kąty z reguły, czyli tu czterdzieści pięć, tu sześćdziesiąt, no to można by się z tym zgodzić, ale zawsze są wyjątki. Czasami producent, często się zdarza, usuwa na przykład ten przedział, że go nie ma, ponieważ zawiesie ma dość krótkie cięgna i nie da rady rozszerzyć ich do sześćdziesięciu stopni beta, więc tylko zostaje pierwszy przedział. Więc cecha musi być czytelna. Tutaj szczególnie, na przykład przy tym zawiesiu widać, że mamy tutaj taką czwórkę. My mówiliśmy wcześniej, że dwójka to jest zawiesie dwucięgnowe, no to czwórka to jest czterocięgnowe. Zresztą tutaj widać na rysunku, że jest jeden, dwa, trzy, cztery cięgna. Czasami na tych cechach producent rozbudowuje jeszcze informacje i pisze nam dokładnie, że mogę tym zawiesiem podnieść coś na jednym cięgnie, na dwóch, na trzech i na czterech. I to obciążenie też się zmienia w zależności, ile cięgien użyję. Jeżeli takiej informacji nie piszę, to znaczy, że ja mogę proporcjonalnie sobie to odejmować, czyli jeżeli na jednym cięgnie powiedzmy podnoszę osiem ton, znaczy na całej, całym zawiesiu podnoszę osiem ton, to na jednym cięgnie można tak sobie domniemywać, że pewnie bym podniósł dwie tony. Czyli jak użyję trzech cięgien, to sześć ton, jak dwóch, to cztery tony. Ale to tylko takie domniemywanie, ponieważ to producent pisze dokładnie, ile ja mogę podnieść na konkretnym zawiesiu w danej sytuacji.
Więc wszystkie informacje muszą znaleźć się na zawiesiu. Jeżeli ich nie ma, tak jak tutaj widać w tym przypadku, to znaczy, że jeżeli użyłbym, użyłbym dwóch cięgien z czterech, to mogę podnieść połowę tej cyfry, czyli nie osiem przecinek cztery tony, a cztery przecinek dwa tony. Nie? Tak to można sobie obliczać. Dziękuję bardzo.